Oto siedem oznak, że Twojemu ciału może brakować magnezu. Po pierwsze, jeśli masz skurcze mięśni wokół oczu lub w nogach, to sposób Twojego organizmu na powiedzenie: hej, potrzebuję więcej magnezu. Ten minerał odgrywa kluczową rolę w produkcji energii, a bez niego Twoje ciało ma problem, by funkcjonować. Czujesz się po prostu wyczerpany. Kolejny znak: przewracanie się w nocy i trudności z zaśnięciem. Magnez pomaga uspokoić mózg, a gdy go brakuje, umysł nie potrafi się wyłączyć, co sprawia, że sen staje się niemożliwy. Jest też to mrowienie lub uczucie igiełek w dłoniach albo stopach. To może być sygnał, że Twój układ nerwowy nie dostaje wystarczającej ilości magnezu. Dobra wiadomość jest taka, że shilajit może pomóc Twojemu ciału skuteczniej wchłaniać magnez. Zwiększa energię, wspiera spalanie tłuszczu i pomaga budować silniejsze mięśnie. Jeśli chcesz spróbować, dodałem link w moim profilu.